W relacjach romantycznych nie wystarczy tylko kochać, należałoby też lubić kogoś, lubić jako człowieka, lubić z nim spędzać czas, lubić z nim rozmawiać, lubić z nim komunikować się, a więc uczucia uczuciami. Natomiast także to, że do kogoś nas ciągnie, nie na podstawie pożądania seksualnego, to jest jedno, ale ciągnie nas, ponieważ lubimy tego człowieka, lubimy z nią spędzać czas i sposób, w jaki spędzamy ten czas, i energię, i klimat, i to, w jaki sposób się czujemy przy tej osobie, to jest druga i bardzo ważna rzecz. Aby nie tylko skupić się na tym, że są uczucia, to jest podstawa podstaw, żeby to uczucie było i na tym tworzyć należy i budować jako fundament, ale także należałoby lubić tą osobę jako człowieka. A to na pewno przyczyni się do tego, że te relacje będą zdrowsze i będą budowane w perspektywie długoterminowej, a nawet, czego Wam oczywiście z całego serca życzę, i na całe życie. Dbajcie o te relacje, pielęgnujcie je, a stanie się to możliwe i w zasięgu Waszych tak naprawdę życiorysów, i w zasięgu Waszej ręki, i będzie to Wam dane.